Dziewczynka skończyła rysować. Co chcesz zjeść? Ona chce pankejki. Zrobicie? Wszyscy gotowi? Widzę, widzę, nawet babcia. Oj, babciu, czy wszystko w porządku? Nic nie złamałaś? Dobrze, moje ciasto jest już gotowe. Tak czułam, że będę robić moje popisowe pankejki. Zaraz napieczemy stosik. I nakarmimy moją ulubioną wnuczkę. Mmm, co za zapach. Voila! Gotowe. Teraz dodamy coś słodkiego, aby dziecku na pewno się spodobało. Mój ulubiony syrop klonowy. Dam go więcej. I masełko. A ja zrobię tęczowe pankejki. Mam tu ciasto we wszystkich kolorach tęczy. Oj, niebieski coś się nie leje. Gdzie ty jesteś? Hop, hop. Hop. Ojej, jestem cała w cieście. Wszystko w porządku, nie martwcie się, zaraz to wytrę. Mogę kontynuować pieczenie. Dobra, oto pierwszy placuszek, idealny. Co to za tęcza bez jednorożca? Zgadza się, nijaka. Skończyłam piec. Babciu, co myślisz? Pięknie. Kurczę, nie mogę znaleźć mojego czarnego barwnika. Nie ma go tutaj. Rączka. O, już tu jesteś. I przyniosłeś mój barwnik. Dzięki. Świetnie, dajemy kilka kropel. I gotowe. Teraz nabieram ciasto do strzykawki. Dzięki temu rysowanie jest łatwiejsze. I zrobię przerażającą pajęczynę z pająkami. Cudownie. Mmm, jakie słodziaki. Dekorujemy talerz świeżą krwią, to znaczy syropem truskawkowym. Układamy pajęczyny i moje urocze pająki. Myślę, że to arcydzieło. Wow, Wednesday! To wyszło naprawdę upiornie, to znaczy oryginalnie. Wszyscy gotowi? Kochanie, pospiesz się i spróbuj, póki jest gorące. Okej, co my tu mamy? Jakie wszystko jest piękne. Oj, czy to są prawdziwe pająki? O matko! Nie, to pankejki. Wednesday znowu postanowiła mnie przestraszyć. Może smakują lepiej niż wyglądają. Pająki są słodkie i niestraszne, kiedy są jadalne. Pyszka. Co będzie dalej? O, cały stosik pancake'ów z syropem. Mmm, rewelka. Trzeba jak najszybciej ich spróbować. Smaczne, słodkie. Niam, niam. Co będzie następne? Wow, to pancake z jednorożcem. I tęczą. Wiu, wiu, wiu. Leć, mój jednorożcu, prosto do mojej buzi. To jakaś magia.
All right, all right, all right.
Zwycięstwo należy do jednorożca! Gratulacje! Enid, gratulujemy! Chcę frytki! Zrobicie mi? Jestem taka głodna! Nie musisz się martwić, w kuchni pracują profesjonaliści z doświadczeniem, prawda, babciu? Tak, dokładnie tak. Co się dzieje? Skąd się biorą te obierki? Enid, słońce, możesz być ostrożniejsza. Jestem cała w resztkach ziemniaków. Enid, no nie mogę się na ciebie gniewać, jesteś taka słodka. Pomóc ci? No to daj. Zaraz to zdejmiemy. Zostało tylko troszkę. Proszę. Dzięki, babciu. Teraz pokroję je specjalnym nożem. Zobacz, jakie ładne ziemniaki. Karbowane. Wpadłam na szalony pomysł. Chcę zrobić kolorowe frytki. Fajnie, prawda? Będę miała fajne tęczowe frytki. Moja siostra na pewno nigdy wcześniej takich nie widziała. Gotowe. Pozostało tylko usmażyć je na patelni. Mam patelnię, olej i kuchenkę. Łączymy je i mamy frytkownicę. Ale ekstra. Tak sprawnie mi to idzie, że myślę o zostaniu szefową kuchni. Pasowałaby mi czapka kucharska, na przykład tęczowa. Moje frytki są gotowe. Enid, jesteś taka zdolna. To wyszło naprawdę dobrze. Ja też już smażę ziemniaki. Mam zwykłe frytki, niebarwione, ale też bardzo smaczne. Chrupiące, trudno się powstrzymać. Polejemy je odrobiną keczupu. Mmm, pyszne. Moje frytki też są gotowe. Można je przełożyć na talerz. Teraz je pokolorujemy. Ups, trochę się pobrudziłam. Czarny zdecydowanie mi pasuje, ale nie jestem jeszcze gotowa na nowy styl. Chciałam pomalować na czarno ziemniaki, a nie siebie. Mam prawdziwe frytki z piekła rodem. Teraz pozostało już tylko wykończenie. Voila! Chyba nie myśleliście, że to będą tylko czarne frytki. To pająk Klaus. Kochanie, ziemniaki są gotowe. Spróbuj. Wow! Ale fajne ziemniaczki! Wednesday znowu postanowiła mnie przestraszyć, ale już się nie boję. To pajączek z ziemniaków. Jest super pyszny. Nie mogę się zatrzymać. A co my tu mamy? To zwykłe frytki z keczupem, ale też są dobre. Mmm, i to bardzo, bardzo dobre. Niesamowicie dobre.
A to od razu przyciąga uwagę. To tęczowe frytki. Zawsze o takich marzyłam. Mm, nawet moje zęby zmieniły kolor. Najadłam się.
Uh-oh.
Tęczowe frytki wygrywają. Wow, Enid, znowu wygrałaś. Gratulacje, brawo. Dziewczynka już kończy swój rysunek. Co tym razem? Chcę burgera. Super, wszyscy gotowi? Oczywiście, że gotowi. Zrobię najlepszego burgera w życiu mojej wnuczki. Podpiekę bułki. Dodam słodkiego pomidora, pokroję go oczywiście w krążki. I mielone mięso. To bardzo ważne, aby zrobić kotleciki z dobrego mięsa. W porządku. I można zacząć składać. Bułka, zielona świeża sałata, na niej soczysty kotlet, ser, pomidor i przykrywamy to wszystko drugą bułką. Hurra, wszystko gotowe. Oj, daj spokój, Enid, to zwykły burger, nie ekscytuj się tak. Ja też mam pomysł. Te bułeczki wyglądają tak sobie. Zrobię coś smaczniejszego. Pączek. Dodam trochę słodkiego syropu truskawkowego na wierzchu. W moim burgerze najważniejsze będą słodkości. Moja siostra uwielbia wszystko, co kwaśne, słodkie i pyszniutkie. Więc zrobię coś takiego. Słodycze są najważniejsze. Okej, zostało tylko dodać pianki. Mmm, pyszne. Takie apetyczne i słodkie. Żebym tylko sama nie zjadła tej cukrowej bomby. No i kończymy. Mamy to. Okej, moje czarne bułeczki też są gotowe. Teraz położę na nie ser, kotleta z czerwonego mięsa. Więcej sera. No i więcej krwi. Oj, nie, to znaczy keczupu. Tak, tak, keczupu. Dobrze, możemy przykrywać. I nie zapominamy o dodatkach. Chips będzie służyć jako język dla mojego burgerowego potwora. Rączka? Potrzebuję twojej pomocy. Nie musicie się go bać, on was nie zje, nie ma nawet buzi. Chcesz zabrać moje żelkowe oczy? Tak bardzo ich chciałam. Dzięki, Rączka. Załatwiłeś mi żelkowe oczy. Tobie też pasują, ale mój burger potrzebuje ich teraz bardziej. Zrobiłam strasznie słodkiego burgera. Jesteśmy gotowe do degustacji. Mmm, burgery wyglądają niesamowicie. Od którego zacząć? Zacznę od tego dziwaka. Jest przezabawny. I bardzo smaczny. Mmm.
Co następne?
Okay.
No właśnie, ten burger wygląda dokładnie tak, jak go narysowałam. Powinien być dobry. Spróbujmy. Fuj! Okropna cebula! Nie będę tego jadła. Babciu, ja przecież nie lubię cebuli. Dobrze. Został ostatni i najbardziej kolorowy. Chciałam z kotletem, ale pianki też są dobre. Mmm, słodkie i pyszne. Nie mogę wybrać, więc zdecyduję wyliczanka. Zwycięzcą jest ten przerażająco dobry burger. Mmm, ma też żelkowe oczy. Tak, to na pewno zwycięzca. Wednesday, gratulacje. Czy to cię cieszy? Wow, no dalej, Wednesday, uśmiechnij się szeroko.
No.
Szkoda, masz na pewno piękny uśmiech. Chcę kakao, zrobicie? Wszyscy są gotowi? Super, mam nadzieję, że wszystkim wyjdzie pyszne i dziewczynce będzie smakowało. Kto zacznie? Zaraz wymieszam w garnku kakao i mleko. Powinno wyjść super pyszne kakałko. Dodamy troszkę czekolady. Mmm. Napój czekoladowy. Moje kakao może być tylko w kubku z moją twarzą. Od razu lepiej. Niech wszyscy wiedzą, kto tu jest numerem jeden.
Oh.
Babciu, naprawdę jesteś najlepsza, ale ja będę miała również dobre kakao. Znalazłam naprawdę pyszne czekoladki, wrzucę je do garnka i oczywiście dodam troszkę cukru. Szczyptę.
Okay.
Ups, sam się wysypał. A teraz otworzę mleko. Ojej, rozlało się. Ale zostało jeszcze troszkę dla kakao.
Okay.
Dobrze, nie mogę zostawić go w białym kolorze. Muszę dodać troszkę niebieskiego, jak niebo. Spójrzcie, jak pięknie. Żółty krem będzie idealnie pasować. Ozdobimy nim szklankę. Dodamy kolorową posypkę. I wlejemy nasze błękitne kakao. Fajnie? Myślę, że jest super. Sis będzie zachwycona. Jeszcze więcej słodyczy i dekoracji. Co o tym sądzicie? Wspaniale. Skończyłam. Rączka, widziałeś ten kolorystyczny koszmarek? Z kim ja tu pracuję? Myślę, że wiesz, jakie ja zrobię kakao. Do mojej ulubionej szklanki wleję ciemne jak ropa kakao. Dodam paskudne ozdoby i robaczki. Ale żelkowe. Nie będę wszystkich straszyć. Gotowe.
Hmm. Skoro wszyscy są gotowi, próbujmy. Kochanie, już czas. Tak, super, jestem gotowa. Wygląda bardzo apetycznie. To kakao jest takie kolorowe. Na pewno zrobiła je Enid. Pyszne. Mmm. A to kakao zrobiła moja ulubiona babcia. Mmm, kakao babci jest zawsze pyszne. Oj, a to znowu Wednesday i jej ulubione czaszki. Spróbujmy. Mmm, żelki z kakao są pyszniutkie.
Okay.
Ale muszę wybrać zwycięzcę. Wybieram to. Enid znowu wy... Jakie piękne torty. Jestem gotowa, żeby wybrać dekorację do mojego. Wow, żelkowe robaczki, świetnie. Mila, tylko spójrz, ile ich jest. Teraz twoja kolej na kręcenie kołem. Boję się, że dostanę coś mniej smacznego. Wiedziałam! Prawdziwe robaki, ochyda! Fuj, są takie straszne! Nie mogę ich umieścić na moim torcie. Nic na to nie poradzisz. Czy chcesz, czy nie, musisz. Zamknę oczy, żeby tego nie widzieć. O matko, one się przemieszczają, to okropne! Dlaczego tak mało? Trzeba położyć więcej. Nie sądziłam, że jesteś taka okrutna, Kate. Myślałam, że jesteś moją przyjaciółką. Tak, to nie jest zbyt ładny widok, ale to nie moja wina, takie są zasady. Nie chcę wkładać tego do ust. Robaki się ruszają, tego na pewno nie przeżyję. To obrzydliwe. Muszę to szybko zajeść tortem bez dekoracji. Fu, to mimo wszystko jest paskudne, przesiąkło robakami. O nie, chyba coś pełza po mojej twarzy. Tylko nie to! Znowu robaki. Mam ich serdecznie dość. Wpełzają nawet na moje włosy. Kiedy to się skończy? Możesz ostrożniej. Jeden robak przeleciał tuż przed moim nosem. Dobrze, że wszystko zjadłaś i zostały tylko moje żelkowe robaczki. Lepszej dekoracji nie mogłam sobie wyobrazić. Jestem pewna, że nie tylko ozdobią mój tort, ale sprawią, że będzie o wiele smaczniejszy. Zobacz, jakie są ładne. Naprawdę wygląda niesamowicie. Jakie to jest pyszne, nawet nie masz pojęcia. Mogłabym zjeść całe ciasto za jednym zamachem. Nie ma lepszego połączenia. Kate, a może mnie poczęstujesz? Daj mi chociaż jeden kawałek. Proszę. Nie ma mowy, nawet na to nie licz. Takiej odpowiedzi się nie spodziewałam. Nie szkodzi. Dam ci nauczkę. Co to jest? Czy to atak? Mogę stanąć w obronie mojego ciasta. Zobaczymy, kto jest silniejszy. Broń się! Raczej ty się broń, wiem jak atakować. Całkiem niezły cios, jesteś w tym dobra. Dla ciasta jestem gotowa zrobić wszystko.
Przegrałam. Nie uda mi się skosztować tortu. Zapamiętam ci to. I mam nowy plan. Ej, co ty robisz, Mila? Puść mnie! Teraz cały tort jest zdecydowanie twój. No i świetnie. Nieźle wyglądasz. Jestem gotowa, by znów kręcić kołem jako pierwsza. Zaraz mnie stąd zdmuchnie. Jaki silny wiatr. O nie, nie wierzę. To papryczki chili. W końcu masz coś paskudnego, a nie słodkiego. Zobaczymy, jak sobie z tym poradzisz. Jestem pewna, że tym razem szczęście będzie po mojej stronie. Dostałaś żelkowe oczy, to nie fair. Dlaczego? To sprawiedliwe, tak zdecydował los. Zobacz, jak dobrze wyglądają żelkowe oczy na moim torcie. O rany, to najlepsze połączenie. Smak tego tortu zapamiętam na zawsze. Ja też chcę go spróbować. Nie ma mowy. Ty się ze mną nie podzieliłaś, więc ja też nie mam zamiaru. Oszalałaś? Prawie mnie zraniłaś. Teraz już na pewno nie będziesz polować na moje ciasto. Po co mi ten widelec? Zjem tort rękami. Tak lepiej smakuje. A poza tym można włożyć do ust dużo więcej naraz. Mogę sobie tylko wyobrazić, jakie to jest pyszne. To spełnienie marzeń. Masz rację, ale ma jeden minus. Za szybko się skończył, zostało tylko jedno żelkowe oko. A może podrzucę je do góry i złapię ustami? O nie, nie udało się. Nie wiem, jak to się stało. Co za fart! W końcu udało mi się spróbować żelków. A teraz jedz swój tort z papryczką chili. Dzięki za przypomnienie mi o tym. Dobra, zacznę od dekoracji. Swoją drogą wychodzi całkiem ładnie. Spójrz, jak dobrze te kolory się komponują. A teraz się dowiemy, jak twój tort smakuje. Może sobie to darujemy. Ale wygląda na to, że tego nie uniknę i będę musiała spróbować. Już czuję ten smak przypraw, nie lubię chili. Nie podoba mi się to. Dlaczego tak mało? Weź kilka kęsów naraz. Zobaczysz, nic dobrego z tego nie wyniknie. Nie próbuj grać na moich uczuciach, zjadaj do końca. I po wszystkim, mam nadzieję, że teraz jesteś szczęśliwa. O nie, chyba zaraz będzie pożar. O nie, ja płonę! Chyba przesadziłam. Niepotrzebnie kazałam ci jeść całą paprykę. Trzymaj się, Kate, poleję cię wodą. Jak miło, dzięki. Teraz moja kolej, żeby zakręcić kołem jako pierwsza. Kaktus? Kurczę. Przecież jest kłujący, jak ja mam go zjeść? Chwileczkę. Chyba nastąpił błąd. Koło zatrzymało się na frytkach. No dobra, nie będę kombinować. Dokładnie, nie da się mnie oszukać. Teraz ja kręcę kołem. Intuicja mi podpowiada, że dostanę coś pysznego. Guma! Moje przeczucia mnie nie zawiodły. Jak dużo smakołyków.
Mogłabyś mi dać chociaż jedną z nich. Nie ma mowy. Sama chcę je wszystkie spróbować. Myślę, że jak połączę te kolory, to wyjdzie coś super. Boże, jak to apetycznie pachnie. Z trudem powstrzymuję się od zjedzenia. Wygląda naprawdę świetnie. Bardzo chciałabym dostać taki tort. W sumie nie muszę wykorzystywać wszystkich gum do dekoracji. Mogę zjeść jedną tak po prostu. Masz rację. Spójrz, wyszło mi serduszko. Wow, wygląda naprawdę słodko. Myślę, że idealnie dopełni tą całą kompozycję. To genialne! Jesteś wspaniałą dekoratorką. Dzięki. W końcu nadszedł ten wielki moment. Mogę spróbować tego, co zrobiłam. Nie mam wątpliwości, że jest obłędnie pyszne. Masz rację. Nie zatrzymam się, dopóki nie zjem wszystkiego. Kate, cała się wybrudziłaś. Gdzie są twoje maniery? Przyznaj się, jesteś po prostu zazdrosna. O, zupełnie zapomniałam, że z gumy można zrobić balony. Może lepiej się zatrzymaj, ten balon mnie przeraża, jest naprawdę duży. Ach, dobra, muszę to przerwać. Przepraszam. Co ty zrobiłaś, Mila? Przez ciebie jestem cała w gumie, jak mogłaś? To twoja wina, mówiłam ci, żebyś przestała. O nie, ten kłujący kaktus. Nie mogę tego zjeść. Wymyśl coś, to twój problem. Mam pomysł, spróbuję go zrealizować. Obawiam się, że te nożyczki są za duże, potrzebuję czegoś mniejszego. Te też nie będą dobre, ale nożyczki do manikiuru są w sam raz. Czas zrobić mojemu kaktusowi fajną fryzurę. A, więc taki masz plan. No, genialne. Dzięki, mam nadzieję, że teraz będę mogła zjeść mojego kaktusa i nie zrobić sobie krzywdy. Czemu to tak długo trwa? Już zasypiam. Ej, obudź się! Co ty wyprawiasz? To bolało! Pospiesz się i dekoruj swój tort. Wiem, muszę zetrzeć mojego kaktusa na tarce, wtedy będzie o wiele łatwiej nim dekorować. Zobacz, jaka równa warstwa wyszła. Świetnie się spisałam. Cieszę się, a teraz czas sprawdzić, jak smakuje. Kaktus jest trochę gorzki, ale ogólnie nie jest źle. No i wspaniale. Siema wszystkim. W końcu zaczynamy challenge. I od razu mam pecha. Mam tylko jedną paczkę gum, a ja dostałam o wiele więcej. A ja mam całą górę. Alex, naprawdę masz pecha. Ale jako pierwszy możesz zjeść swoją gumę. Przynajmniej coś dobrego. Uwielbiam hubę bubę. Zwłaszcza ten smak. Ej, co robisz?
Awesome! Come on!
Ty dostajesz gumę, a ja muszę wynosić śmieci? Daj spokój, nie złość się. Zobaczcie, jakiego balona zaraz nadmucham.
Awesome!
A wiecie, że można się takim balonem pobawić? Ale żeby to zrobić, trzeba być prawdziwym mistrzem. Wow, to naprawdę super. Alex, świetnie sobie radzisz.
Hey! Okay.
Ale teraz moja kolej na rzucie gumy. Po pierwsze, pozbędziemy się opakowań. Znam nawet sztuczkę, która naprawdę mi pomoże. Wow, ekstra! A teraz nadszedł czas, aby je zjeść. Uruchamiam odkurzacz. O wow! Teraz zobaczycie, jak wygląda naprawdę duży balon. Nie pozwolę jej nadmuchać balonu, który jest większy od mojego.
Oh no!
Co ty zrobiłeś? To straszne! Nie dość, że pękł mi balon, to jeszcze straciłam brwi. Jak mam teraz żyć? Przykleisz je z powrotem. Dobra, trochę spanikowałam. Okej. Mila, teraz twoja kolej. No wreszcie. Aby pozbyć się opakowań, przygotowałam specjalną maszynę. Ojej, bardzo skuteczny sposób. A teraz można je jeść jedną po drugiej. Jesteście gotowi zobaczyć gigantycznego balona? No to patrzcie! Mila, przestań, jest za duży! Co teraz zrobimy? Jak sprowadzić ją na ziemię? Mam pomysł. Musimy przebić balon za pomocą procy. Alex, strzelaj. Dlaczego ja? Bo inaczej Mila poleci w kosmos. Pospiesz się. Jezu, wszystko muszę robić sama. Wita, dobra robota, trafiłaś. Już myślałam, że będę musiała zaprzyjaźnić się z ptakami. Bardzo się cieszę, że was widzę.
Oh no!
Kurczę, mam tylko jednego granata. A ja mam chyba z dziesięć. Czego można chcieć więcej? Oj, można. Spójrz na mój stos. Mój smakuje lepiej. Mila jest pierwsza.
Okay.
Hurra! Bardzo lubię granaty. Tylko spójrzcie, jak apetycznie wyglądają ziarna w środku. Nie są jednak zbyt wygodne do jedzenia. Ale dla takich malutkich przysmaków zawsze mam przy sobie pensetę. Pysznie, wygodnie i nie trzeba brudzić sobie rąk. Lepiej będzie, gdy położę ziarenka na talerzu i zjem je wszystkie naraz.
Tak, w ten sposób będzie o wiele smaczniej. Dokładnie sto ziaren to naprawdę super. To znaczy, że będzie smakowało sto razy lepiej niż przedtem. Mimo że zjadłam tylko jeden owoc granatu, jestem bardzo zadowolona. Alex, twoja kolej.
Okay.
Najpierw trzeba dostać się do najsmaczniejszego z nich. Krojenie granatu jest zbyt proste. Ale można go rozerwać. Aaaa! To straszne. Alex wygląda jak jakiś maniak. Jaki maniak? Po prostu chcę dobrze zjeść. Alex, oszalałeś. Nic podobnego, po prostu jem pysznego granata, to wszystko. Wita, właściwie to też mogłabyś już jeść, żeby nie tracić czasu. Rzeczywiście.
What?
Mila potrzebuje noża.
Come on! Awesome!
Samo jedzenie granatów jest nudne. Robienie z nich pysznego soku to dopiero będzie zabawa.
Bingo!
Zobaczcie, jaką mam wyciskarkę do soków. Wow, jaka duża maszyna. Duża sokowirówka plus mnóstwo granatów równa się mnóstwo pysznego soku z granatów. Tylko spójrzcie. On po prostu błaga mnie, żebym go wypiła.
Pew!
Hmm. Jak smakowało? Bardzo. Wita, masz teraz sok nawet na twarzy. To nie problem, można go łatwo rozwiązać. No i proszę, mam tylko jedną puszkę coli. A ja mam więcej. Zobacz, ile ma Mila. Tak, tak, patrzcie, mam całą wieżę z puszek coli. Ale to ja będę piła jako pierwsza. Przynajmniej w pewnym sensie mam szczęście. Kola zawsze dobrze smakuje. Sprawia też, że żołądek daje głos.
Come on!
Wpadłem na świetny pomysł, jak wypić wszystkie puszki naraz.
Awesome!
Najpierw je otworzę, a potem użyję słomki, którą właśnie zrobiłem. To świetny pomysł. Ta kola jest taka dobra. Tylko teraz chcę się wydostać na zewnątrz.
To się nazywa potężny ryk. A co myślałyście? W końcu jestem facetem. A ja wolę Pepsi. I nawet dostałam jedną puszkę, jak fajnie. Czemu to zrobiłaś? To runie! I co z tego? Niech sobie runie. Przynajmniej teraz nie muszę już sięgać na szczyt. Założymy się, że uda mi się wypić wszystkie puszki coli na raz? Wierzymy ci, tylko nie rzucaj w nas śmieciami.
Wow!
Hmm? Ej, przestań! Właśnie, to puszki, uderzenie puszką w boli. Przepraszam, ale nie mogę się zatrzymać. Mila, co się z tobą stało? Czy widziałaś swój brzuch? Tak, to wszystko to gaz. A, ratujcie się kto może! To nadzwyczajna sytuacja! Mila Beka! Ojej! Mila, nigdy więcej coli. Nawet nie chcę. Już więcej w siebie nie zmieszczę.